To jest najprostsza technika manipulacji na świecie. Używa jej Kościół, politycy, sekty i ludzie, których masz na co dzień wokół siebie. I co najgorsze, działa na ciebie zawsze, jeśli nie wiesz, jak wygląda. Dzisiaj pokażemy mechanizm, który psychologowie nazywają stopniowaniem zaangażowania. To najbardziej elegancka, cicha i skuteczna metoda wpływu, jaka istnieje. Działa bez przemocy, bez krzyku, bez rozkazów. A jej piękno polega na tym, że człowiek sam siebie przekonuje, że chce robić to, czego ktoś od niego oczekuje. Mechanizm jest banalny. Pierwszy, najpierw proszą cię o coś małego, dwa, potem trochę więcej. Trzeci, a na końcu o to, czego nigdy byś nie zrobił na początku. To działa, bo mózg nie lubi sprzeczności. Jeśli zrobiłeś pierwszy krok, to w twojej głowie pojawia się myśl: skoro to zrobiłem, to znaczy, że to jest dla mnie logiczne i od tego momentu jesteś już podatny na kolejne kroki. Ktoś prosi cię o małą przysługę, kilka dni później o większą, a tydzień później o wielką. I ty to robisz, bo twój mózg próbuje być spójny. Nie chcesz sobie przyznać, że dałeś się wciągnąć. Kościół stosuje tę technikę od tysiącleci. Najpierw proste rytuały, potem obowiązki, potem poczucie winy, potem uzależnienie emocjonalne, a na końcu pełna kontrola nad twoją tożsamością. Zawsze zaczyna się od czegoś małego. Chodź na mszę, pomódl się, to nic nie kosztuje, a kończy na tym, że czujesz winę za całe swoje życie i zależność od instytucji, która twierdzi, że tylko ona może cię uratować. Politycy używają tego dokładnie tak samo. Najpierw mówią: chcemy tylko twojego poparcia. Potem musimy ograniczyć twoje prawa, ale to dla bezpieczeństwa. A na końcu oddaj nam pełną władzę, bo tylko my wiemy, co jest dla ciebie dobre. Zawsze ten sam schemat. Mały krok, większy krok, pełna kontrola. No, dlaczego to działa? Bo nasz mózg nie lubi przyznać, że się pomylił. Mechanizm nazywa się konsekwencja, spójność poznawcza, efekt zaangażowania. Jeśli zrobiłeś pierwszy krok, to zaczynasz racjonalizować. Skoro to zrobiłem, to chyba miało sens. To nic takiego, przecież to nie błąd. I tak wchodzisz głębiej, nawet nie zauważając, że ktoś prowadzi cię za rękę. Jest tylko jedna skuteczna obrona. Zatrzymaj się przy pierwszym kroku i zapytaj, czy to jest zgodne z moimi wartościami, czy to ktoś je dla mnie ustawia. Jeśli nie potrafisz odpowiedzieć, to znaczy, że ktoś właśnie próbuje cię ugotować jak żabę. Powoli, krok po kroku, aż będzie za późno. Ta technika działa na wszystkich, na mnie, na tobie, na każdym. Różnica jest tylko jedna. Ci, którzy ją rozumieją, nie dają się prowadzić na smyczy. Jeśli chcesz poznać kolejne techniki manipulacji, zasubskrybuj nasz kanał. W następnym filmie pokażę mechanizm, który Kościół i polityka stosują, żeby ludzie bali się zadawać pytania.